W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryja, Matko Boża, Matko nasza, przychodzę dziś do Ciebie z sercem pełnym nadziei i tęsknoty za pokojem. Ty, która jesteś pełna łaski, Ty, która znasz każdy ból mojego serca, błagam Cię, pomóż mi odnaleźć spokój, którego tak rozpaczliwie potrzebuję. Jesteś ze mną, wiem o tym, czuję Twoją obecność, choć czasami ciemności tego świata wydają się przytłaczać mój duch. Proszę Cię, Matko Miłosierdzia, otwórz moje serce na Twoją miłość i prowadzenie. Modlę się za Ciebie, Maryja, abyś oświeciła moją drogę i wskazała mi ścieżkę pokoju. W Ewangelii według świętego Łukasza czytamy Twoje słowa: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Ty, Maryja, która przyjęłaś wolę Bożą z taką pokorą i ufnością, naucz mnie tej samej pokory. Naucz mnie przyjmować to, co Bóg dla mnie przygotował, nawet gdy nie rozumiem Jego planów. Moje serce jest niespokojne, pełne lęków i wątpliwości, ale Ty znasz każdą moją troskę, każdą łzę, która spływa po moim policzku. Matko Chrystusa, módl się za nami, którzy błądzimy w ciemnościach niepewności. Tak często czuję się zagubiony w tym świecie pełnym zamętu i bólu. Pan Jezus powiedział: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Te słowa niosą dla mnie nadzieję, Maryja, bo wiem, że przez Ciebie mogę dotrzeć do Twojego Syna, który jest źródłem prawdziwego pokoju. Ufam Tobie, Maryja, ufam Tobie całym moim sercem, całą moją duszą. Gdy anioł Gabriel przyszedł do Ciebie z wieścią, nie zapytałaś o gwarancję, nie szukałaś pewności ziemskiej. Zaufałaś Bogu bezgranicznie. Ja też chcę tak zaufać, chcę oddać Bogu wszystkie moje obawy, wszystkie moje cierpienia. Moje zdrowie, moja rodzina, moja przyszłość, wszystko to składam u Twoich stóp, Maryja. Ty, która stałaś pod krzyżem i patrzyłaś, jak Twój Syn cierpi za nasze grzechy, rozumiesz ból lepiej niż ktokolwiek inny. Ty znasz cierpienie matki, która widzi cierpienie swojego dziecka i nie może nic zrobić, tylko stać i kochać. Wołam do Ciebie, Maryja, w tej chwili mojej słabości. Wołam, bo wiem, że mnie słyszysz. Książka Przysłów mówi nam: zaufaj Panu z całego swego serca i nie polegaj na swoim rozumie. Na wszystkich drogach Twoich pamiętaj o Nim, a On prostować będzie Twoje ścieżki. Proszę Cię, Matko, pomóż mi pamiętać o Bogu na każdej mojej drodze. Kiedy lęk próbuje zawładnąć moim sercem, przypomnij mi o Jego miłości. Kiedy zwątpienie szepce mi do ucha, przypomnij mi o Jego wierności. Pan z Tobą, Maryja, i ze mną, Twoim dzieckiem, które tak bardzo potrzebuje Twojego wsparcia. Wiem, że nie jestem sam, że Ty zawsze jesteś blisko, gotowa przyjść z pomocą tym, którzy Cię wzywają.
W Psalmie 46 czytamy: Bóg jest dla nas ucieczką i siłą, pomocą w utrapieniach najbardziej skuteczną. Dlatego się nie boimy, choćby ziemia zadrżała. Ty, Maryja, jesteś moją ucieczką po Bogu. Ty jesteś mostem, który łączy moje słabe modlitwy z tronem łaski. Przynieś mi pokój, Maryja, przynieś mi pokój, którego tak desperacko potrzebuję. Moje serce jest rozdarte między nadzieję a rozpacz, między wiarę a zwątpienie. Ale gdy myślę o Tobie, gdy wyobrażam sobie Twoje łagodne spojrzenie pełne miłości, czuję, jak spokój zaczyna napełniać moją duszę. Ty, która byłaś obecna przy narodzinach Kościoła w dniu Pięćdziesiątnicy, módl się za mnie, abym otrzymał dary Ducha Świętego, mądrość, rozum, radę, męstwo, umiejętność, pobożność i bojaźń Bożą. Pan Jezus powiedział do swoich uczniów: nie lękajcie się. Te słowa powtarzają się w całym Piśmie Świętym, bo Bóg wie, jak bardzo człowiek jest podatny na lęk. Ale Ty, Maryja, pokazałaś nam, jak żyć bez lęku, jak zaufać Bogu nawet w najtrudniejszych chwilach. Gdy szłaś do Elżbiety przez góry Judei, niosłaś w sobie Zbawiciela świata. Nie bałaś się podróży, nie bałaś się tego, co powiedzą ludzie. Szłaś z wiarą i radością, aby służyć innym. Modlę się za Ciebie, abyś pomogła mi znaleźć tę samą radość w służbie, tę samą odwagę w wierze. Ufam Tobie, Maryja, bo Ty nigdy nie zawodzisz tych, którzy się do Ciebie uciekają. Święty Paweł napisał w liście do Filipian: nie troszczcie się zbytnio o nic, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem wasze prośby niech będą znane Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Te słowa są dla mnie balsamem na zranioną duszę. Maryja, módl się za nami, abyśmy potrafili zawierzyć wszystko Bogu. Abyśmy potrafili oddać Mu nasze troski i przyjąć Jego pokój. Wiem, że nie jest to łatwe. Żyjemy w świecie, który uczy nas kontrolować wszystko, planować każdy krok, martwić się o przyszłość. Ale Ty pokazujesz nam inną drogę, drogę zawierzenia, drogę pokory, drogę miłości. Moje zdrowie może być słabe, moje siły mogą mnie opuszczać, ale Twoja moc, Maryja, i moc Twojego Syna są nieograniczone. Wołam do Ciebie w imieniu wszystkich, którzy cierpią, wszystkich, którzy są zagubieni, wszystkich, którzy szukają pokoju i nie mogą go znaleźć. Przynieś mi pokój, Matko, nie tylko dla mnie, ale dla całego świata, który tak bardzo potrzebuje uzdrowienia. Pan z Tobą i ze wszystkimi, którzy noszą ciężkie brzemiona. Pan Jezus powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię.
Przez Ciebie, Maryja, przychodzę do Jezusa, przynoszę Mu moje trudy i ciężary. Pamiętam słowa Magnificat, Twojej pieśni uwielbienia. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Nawet w obliczu niepewności, nawet nie wiedząc, co przyniesie przyszłość, radowałaś się w Bogu. Naucz mnie tej radości, Maryja. Naucz mnie wielbić Boga w każdej sytuacji, w każdym momencie mojego życia. Ufam Tobie, że poprowadzisz mnie do tej głębokiej, wewnętrznej radości, która nie zależy od okoliczności zewnętrznych. Maryja, Ty jesteś gwiazdą zaranna, która prowadzi nas do Chrystusa. Ty jesteś bramą niebios, przez którą możemy wejść do wiecznego pokoju. Modlę się za Ciebie i proszę Cię o Twoją opiekę nad moją rodziną, nad wszystkimi, których kocham. Niech Twój płaszcz nas okrywa, niech Twoja miłość nas otacza. Módl się za nami, grzesznych, teraz i w godzinę śmierci naszej. Te słowa zdrowaś Maryja powtarzam z całym sercem, bo wiem, że słuchasz każdej modlitwy, każdego westchnienia Twoich dzieci. W księdze Izajasza czytamy: nie bój się, bo ja jestem z Tobą, nie lękaj się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Umacniam Cię i przychodzę Ci z pomocą. Te słowa Boga są także Twoimi słowami do nas, Maryja. Jesteś z nami, nie opuszczasz nas w naszych walkach. Moje zdrowie duszy i ciała powierzam Twojej opiece. Ufam Tobie całkowicie, bez zastrzeżeń, bez wątpliwości. Gdy Jezus wisiał na krzyżu, powiedział do Ciebie: niewiasto, oto syn Twój, a do Jana, oto matka Twoja. Od tej chwili stałaś się matką nas wszystkich. Przyjmuję Cię dziś na nowo jako moją matkę. Proszę Cię, zabierz mnie pod swoją opiekę, prowadź mnie swoją ręką, ucz mnie swojej wiary i miłości. Przynieś mi pokój, którą potrzebuję, pokój płynący z bliskości z Bogiem. Wołam do Ciebie, Maryja, Matko Bolesna, która rozumiesz każdy ból. Wołam do Ciebie, Matko Pocieszenia, która wiesz, jak pocieszyć zranione serca. Pan z Tobą zawsze i niech Jego pokój, który przewyższa wszelkie rozumienie, napełnia moje serce. Nie proszę o życie bez trudności, ale o siłę, by je przetrwać. Nie proszę o drogę bez przeszkód, ale o łaskę, by iść dalej mimo wszystko. Modlę się za Ciebie, Maryja, z ufnością i nadzieją. Wiem, że słyszysz moje modlitwy, wiem, że jesteś ze mną w każdej chwili. Ufam Tobie, bo jesteś najczulszą z matek, najpotężniejszą z orędowniczek. Twoje fiat, Twoje tak dla Boga zmieniło historię świata. Niech moje tak dla Boga, choć małe i niedoskonałe, również przyniesie owoce pokoju i miłości w moim życiu. Maryja, Matko Pokoju, odnajdź dla mnie ten spokój, którego szukam. Jesteś ze mną, wierzę w to całym sercem.
Prowadź mnie do Twojego Syna, który jest drogą, prawdą i życiem. Niech Jego słowa z Ewangelii Jana staną się rzeczywistością w moim życiu. To wam powiedziałem, abyście we mnie pokój mieli. Na świecie doznacie ucisku, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.